Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jezus przebywał w jednym z miast, zjawił się człowiek cały pokryty trądem. Gdy ujrzał Jezusa, upadł na twarz i prosił go: Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę i dotknął go, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast trąd z niego ustąpił. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Wołanie trędowatego o pomoc, swoje cierpienie ten człowiek powierza Jezusowi. W tym momencie warto pomyśleć o tym, co w naszym życiu jest trądem. Może to są złe myśli, szemranie, osądzanie innych, złe wybory życiowe. Jezus może mnie uwolnić swoim dotykiem z mojego duchowego trądu, ale czy potrafię przyznać się do tego, co jest trądem w moim życiu?
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.